Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Zanim się wydarzy. Zanim się wydarzy na ziemi apokalipsa, zanim żywioły osiągną apogeum działania, wy możecie jeszcze swój czas wykorzystać w swej prostocie słowa i praw Pana Stworzyciela. Zacząć żyć zgodnie z naturą i Panem Stworzycielem, z woli Pana Stworzyciela, tu i teraz. Rzeczywistość jest taka, iż wasze ego tak dalece upadło, bo odrzuciliście prawdę. Choć znacie i wiecie o większości prawd oczywistych, mówionych potocznym językiem przez was, to i tak pozostajecie bez odczytania prawdziwego ich sensu. Jesteście bez wprowadzania prawdy w swoje ziemskie życie, w swój ziemski byt. Chcecie wszystko dostać bez wysiłku. Ciągle po coś wyciągacie ręce, ciągle prosicie o wszystko Pana Stworzyciela, a bez chcenia jesteście się wysilić, aby choć poznać uczucie, jakim was obdarzył Pan Stworzyciel. Bez chcenia jesteście cokolwiek robić, chcecie wszystko otrzymać i to jeszcze bez wyrównania energetycznego, bez zapłaty. Najlepiej, gdybyście mieli więcej niż inni obok was. Do waszego rozwoju duchowego potrzebujecie wyłącznie tyle, ile wam wystarczy, aby godnie żyć i bez potrzeby odkładać na zapas. Ale za to trzeba zadbać, aby wszystko było czyste, proste i naturalne. Apokalipsa oczyści ziemię całą z tych, co działają przeciwko ziemi, przeciwko naturze, przeciwko drugiemu człowiekowi. Oczyści z ciemności, ciemnoty rozumu ludzkiego i wszystkich żądz. Lecz wasza ręka jest zawsze wyciągnięta po jałmużnę od Pana Stworzyciela. Zawsze w każdym wypadku. Robicie różne dziwne rzeczy, włącznie z kłamstwem, aby tylko coś otrzymać za darmo, aby otrzymać pieniądze.
które należą się za solidną pracę jako wyrównanie. Nic za darmo. Zanim się wydarzy, otrzymaliście wielokrotne napomnienia i ostrzeżenia. Każdy duch przez przewodnika duchowego odbiera informacje, którymi jesteście bombardowani ze światła, o zbliżających się kataklizmach. Jesteście bombardowani energetycznie, abyście natychmiast zaczęli się rozwijać duchowo. Tu bez chodzenia o ciemną ezoterykę i dogmaty kościelne. Tu chodzi o prawdę i rozwój duchowy oparty o miłość duchową i połączenie z Panem Stworzycielem. Wasze duchowe odczuwanie. W ezoteryce i kościele brak Pana Stworzyciela. Wiara człowieka to wewnętrzny proces, jego wewnętrzna sprawa. Na zewnątrz bez potrzeby pokazywać, ani komukolwiek udowadniać. Wszystko i tak działa w doskonałych prawach Pana Stworzyciela i każde rozliczenie czy kara zostanie wyrównana, bo wszystko samoczynnie się rozlicza bez ingerencji Pana Stworzyciela. Zanim to wszystko się wydarzy, każdy duch na ziemi musi zderzyć się z prawdą w każdy możliwy sposób. Osobiście, przez blogi, poprzez filmy, strony internetowe, telewizję, prasę. Obojętnie co kto powie, to wy musicie sami podjąć decyzję, bo wy sami poniesiecie jej konsekwencje. Pamiętajcie, że jak wszyscy będą skakać z 11 piętra, to wy bez potrzeby skakać. Dlatego, że wszyscy skaczą, bądźcie samodzielni. Odczujcie to sami. Sprawdzajcie wszystko swoim uczuciem, aby bez dania się zwieść innym, bo oni mogą was pociągnąć w otchłań ciemnoty rozumu ludzkiego, a stamtąd brak wyjścia.